O, legenda. Cieszymy się bardzo, że dzisiaj w naszych progach możemy gościć naszą wielką legendę Jana Domarskiego. Jana Domarskiego, który dla Stali Mielec zdobył ponad 36 bramek, grał w 100 meczach w Ekstraklasie.
120.
Przepraszam, 120 meczów. Zaraz pan Janek tutaj powie nam o szczegółach. No i wszyscy chyba, cały świat pamięta złotą bramkę na Wembley. To są czasy, kiedy tutaj Mielec słynął z wielkiej, z wielkiej piłki i pan Janek zapewniał rozrywkę całemu miastu, więc cieszymy się bardzo, że tu jest. Panie Janku, bardzo dziękuję, że pan odpowiedział na nasze zaproszenie i pan dzisiaj z nami jest i oczywiście zapraszam do mikrofonu.
Zapraszam, panie Janie.
No, witam serdecznie wszystkich. Cieszę się, że Stal Mielec sobie przypomniała po tam iluś latach, że jeszcze żyje i mnie zaprosiła i z tego powodu się cieszę, a później będziemy <laughs> mówić więcej jeszcze. Także jest mi miło, że po tylu latach jeszcze ktoś o mnie pamięta.
Proszę nie uciekać jeszcze. Ja mam kilka pytań, chciałem zapytać.
Trzy pytania.
Ponad 100 meczów. A czy jest jakiś mecz, który taki zapadł najbardziej w pamięci?
No tych meczy było troszeczkę. Tak jak mówię, 120 meczy. Ja myślę, że na pewno mecz z Szombierkami, gdzie strzeliłem 3 bramki. Oczywiście każdy mecz z Legią, a w szczególności ten mecz na 6-0, który wygraliśmy. Także no, na pewno troszeczkę się w tej chwili pamięć trochę zaciera, ale gdyby tak było przy czymś posiedzieć dłużej i przypomnieć sobie, to by człowiek sobie mógł przypomnieć.
A jeszcze zapytam o tą bramkę na Wembley, jak pan wspomina?
No wspominam, no zresztą nie tylko ja może wspominam, a wspominają cała Polska, bo rzeczywiście po tej bramce no, pojechaliśmy na Mistrzostwa Świata, zdobyliśmy medal. Oczywiście Grzesiu Lato został królem strzelców, także ta bramka tylko nie mnie dała troszeczkę chwały, ale i innym reprezentantom.
To dla pana. Zrobimy sobie tutaj fotkę.
Mam jeszcze również pamiątkowo paper.
A może ja potrzymam to, a pan potrzyma to.
O, dobrze.
Super.
Jak pan ocenia poziom teraz naszej Ekstraklasy?
Ja panu coś powiem, no tak jak wszyscy wiedzą, że no nie jest za wysoki.
No właśnie, bo chyba za dużo jest zawodników no, nie z polskich i tak jakby nie stawia się na naszą młodzież.
No ja uważam, że trudno mi powiedzieć konkretnie, dlaczego tak się dzieje, ale uważam też, że młodzież dostaje bardzo mało szans.
A jeżeli chodzi, bo mieszka pan w Rzeszowie, kibicuje pan nadal Stali Rzeszów?
No jak mogę nie kibicować, jeżeli to jest mój klub, wychowankiem, jestem wychowankiem i mieszkam w Rzeszowie. Ja kibicuję wszystkim drużynom z Podkarpacia.
Podkarpacie. No rozumiem. A ta koszulka, o której tutaj było pokazane zdjęcie na tym filmie, to była oczywiście jakaś fikcja, tak?
Fikcja.
Myślałem, że może pan tam gdzieś grał.
Nie, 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 nie. We filmie nie grałem, nie dałem, bo tak jak już mówiłem, tu komuś, nie wiem, czy panu mówiłem, że ta koszulka po pierwszym praniu nie nadawała się do użytku, bo po prostu materiał się stąpił i był słaby. No.
Czy jakieś oprócz tej koszulki, którą dzisiaj pan dostał, ma pan jeszcze u siebie gdzieś jako pamiątki powieszone?
No, takich oprawionych nie mam, ale mam dużo koszulek, także bardzo dużo, także myślę, że może pójdę tym tropem i zacznę oprawiać wszystkie koszulki.
Znajdzie się miejsce na wszystkie?
No, to powiesi się w szafie.
<laughs> A tak chciałem zapytać jeszcze, a co syn porabia teraz?
Syn pracuje w szkole, a oprócz tego pracuje w mobilnym AMO, jeździ
Mhm. I żyje.
i żyje sobie jakoś.
Przyjeżdża pan na mecze tutaj Stali Mielec?
No, byłem ostatnio na Widzewie, gdzie przegrali 3-0, ale tak to za to, no, mecze po prostu są za późno, bo o 20:30, także i jeszcze w takim klimacie jak jest zima, no to trudno się zmusić na to, żeby przyjechać i oglądać.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.